Mhm. Czy nasza szkoła jest szkołą otwartą?
Tak.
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 Na czym to polega?
Na przykład przy, przyjeżdżają, przylatują do nas y, studenci z Hiszpanii, z Ukrainy, z, z tej, no właśnie
Z Tajlandii, z Meksyku.
Z Maroko.
i robią nam takie zajęcia i opowiadają o swoim kraju.
Chin.
Poka- pokazują często jakieś filmiki i zdjęcia na laptopie.
Uczymy się ich kultury. Tak. E, przyjmujemy właściwie, em, jesteśmy e, tu z jakby po sąsiedzku z Pałacem Herbsta, gdzie też prowadzi, prowadzone są dla nas warsztaty e, w bibliotece rejonowej. E,
Zareklamujcie tą naszą ulubioną, zaprzyjaźnioną bibliotekę.
Tak.
Na jakiej ulicy?
Wilczej.
Biblioteka przy Wilczej, tak? Na Księżym Młynie. Lubicie tam bywać?
Tak.
Tak.
A dlaczego? Co tam się dzieje takiego, że...
Są tam różne zajęcia.
I tam jest też
Też prowadzone z obcokrajowcami.
A jak...
Tam są...
Wolontariuszami z różnych części świata?
Tak, i opowiadają o różnych słynnych książkach z ich kraju i trochę nam tak przetłumaczają, co znaczy jakieś, jakby tam jest napisane trochę.
Są różne warsztaty.
Mhm. Co tam jeszcze się dzieje w tej bibliotece naszej ulubionej?
Y, Tam są jeszcze konkursy, ym, no bo na przykład jak ja byłam przed- w przedszkolu, to zrobiłam konkurs jakiś miał kotek, czy miał, miał i hał, coś takiego, że trzeba było po prostu ym, dowolną techniką wykleić kotka lub pieska lub cokolwiek, y, no i zajęłam pierwsze miejsce.
Mhm. Świetnie. Jakie jeszcze inne zajęcia, Marysiu?
Są też ogólnie warsztaty dla... Mm, są warsztaty ogólnie dla szkół, mo-, y, są też różne osoby, które mają, y, ż-, różne... Mm, jak to powiedzieć?
Pasje?
Tak, y, są też osoby, które... <clears throat> Kurczę, jak to powiedzieć?
No dobrze, to po, po chwili pomyśl e, troszeczkę i za chwilkę jeszcze powiesz. Co w tej bibliotece się dzieje jeszcze?
Znaczy ja nie w bibliotece, bo y, pani z biblioteki przychodzi do nas, do, do naszej biblioteki takiej szkolnej, no i tam e, organizuje warsztaty i na, dla drugich i chyba pierwszych organizuje e, naukę słów z, e, z Hiszpanii, bo przychodzi z taką panią, albo z, e, robią tam jakieś prace plastyczne.
Tak, dla młodszych klas. Praca.
Świetnie. Co w tej bibliotece jeszcze, Marysiu?
Y, Było, y, były, y, było w wakacje niedawno było organizowane wywiad z panią, która miała, y, która miała, która, kurczę, która hodowała rysie i ona przyniosła jednego, y, rysia i mogliśmy go pogłaskać i no i też było, myśleliśmy, że to jest taki kot, a pani nam powiedziała o rysiach, że je hoduje od kilku lat i po prostu było fajnie. Są też, y, są różne konkursy.
A w roku szkolnym? A w roku szkolnym jeszcze pamiętacie tematykę spotkań w bibliotece rejonowej? Spotkania z wolontariuszami.
Spotkanie z autorami różnych książek.
O właśnie.
Podobają Wam się te spotkania?
Tak.
Dlaczego? Dlaczego?
Możemy się czegoś więcej dowiedzieć o autorze tej książki.
Jakie miał, może jak, dlaczego napisał właśnie tą książkę, jakie miał przeżycia, na przykład
Ja jeszcze...
Na
jak pisał.
Mhm.
przykład, y, Mich- znaczy, bo Michalina, nasza koleżanka z klasy, chciała zapytać się, ym, znaczy dać, bo ona pisze własną książkę i chciała dać jej, czy ona jest dobrze napisana, bo skoro y, pisarz książki, to musi mieć jakieś doświadczenie i Michalina po prostu chciała dać, żeby on sprawdził tak jakoś bardziej.
Tak. A jeszcze
Jako pisarz, tak? Fachowym okiem ocenił książkę waszej koleżanki.
w bibliotece jeszcze dzieją się różne konkursy recytatorskie. Pamiętam, byłam na chyba trzech lub dwóch.
Dobrze. A czy jakieś inne instytucje goszczą w naszej szkole? Dzieją się jakieś ciekawe lekcje, żywe lekcje?
Na przykład
Tak, na przykład żywe lekcje historii, muzyki.
Mhm.
y, ostatnio była żywa lekcja historii. Przyszli dwaj panowie i pokazali nam, y, jak żyli dawniej tacy na po- chłopcy, którzy chcieli się stać rycerzem, że byli y, giermkami, a potem stali się rycerzami i były właśnie zadania różne śmieszne.
Mhm. Dobrze.
Jest też żywa, e, znaczy no nie wiem, czy to była, była też żywa lekcja chyba tańca, czy coś takiego, że był taniec brzucha w temacie takim przewodnim.
Mhm. Mhm.
Przyjmujemy również w szkole e, różnych ważnych gości, jak panią Agnieszkę Kunikowską i Krzysztofa Jakubca.
Mhm. Z jakiej okazji przybyli do nas? Pamiętacie? Co to było za
Konkurs.
Dzień Patrona. Dzień Patrona Szkoły.
Tak, Dzień Patrona i oglądam
Dzień Patrona Szkoły? Mhm.
E, Mistrzów
konkursy też.
W, tam, w tamtym roku szkolnym jeszcze przyszła do nas taka mini, taka chyba taka orkiestra trochę i różne były jakby melodie grane.
Polskiej.
Mhm. Czy możemy w naszej szkole pogłębiać wiedzę o różnych kulturach, tradycjach? Czy macie prawo do własnych przekonań?
Tak.
A w jaki sposób jeszcze z innymi kulturami się zapoznajecie? Powiedzieliście o spotkaniach ze studentami.
Korespondujemy z Anglią.
Z dziećmi z Anglii.
No, z zagranicy też.
Mhm. Co to wam daje?
Um, poznaję
Ta korespondencja.
Możemy poznać różne nowe słowa e, z języka angielskiego, które w przyszłości nam pomogą,
i daje nam to zabawę.
Mhm. Przydadzą się.
To e, i możemy poznać tam e, przyjaciółki albo przyjacieli w taki przyjacieli, przyjaciół, e, którzy mogą okazać się e, no takimi prawdziwymi i
Przyjaciół. Przy, przyjaciół?
a nie poznanymi w internecie.
jeszcze
Mhm.
i jeszcze e, no nie wiem, uczymy się tak jakby przez zabawę, bo to nie jest tak, że um, tak jak na lekcjach, że wkuwamy to w siebie, tylko e, pani e, Marta Lepczak nam pomaga w zrozumieniu.
Dobrze, Marysiu, a jaki jeszcze projekt chcesz przedstawić?
E, właśnie niedawno był projekt organizowany z panią, e, z panią Iwoną i panią Olą Angielskiego panią Lewczak, taki, gdzie robi, rysowaliśmy takie historyjki i to było takie, znaczy to było dosyć podobne do Comenius, gdzie, mm, gdzie się komunikowaliśmy przez internet. Nie było, mm, nikogo, nie przyjeżdżali do nas, tylko po prostu przez internet. Robiliśmy różne historyjki, przedstawialiśmy je i
Dobrze, a jakie państwa brały udział w tworzeniu tej historyjki? Pamiętasz może?
to była chyba Portugalia.
Portugalia.
Polska,
Jedno, jedna miejscowość z Polski.
Można wyjść na chwilę na korytarz, bo tam jest takie coś, o czym chciałam
I
Tak.
powiedzieć.
<laughs> jeszcze, jeszcze była Litwa, tak z tego co pamiętam, tak?
I jeszcze jest y, taki konkurs Twinning, w którym braliśmy udział,
Jeszcze
No, powiedziała.
że
No tak, dobra. Czy w naszej szkole dzieci się czują bezpiecznie i, i wobec nich no, jesteśmy tolerancyjni, czy też nie? Jak to widzicie?
Tak, a jeżeli są nawet takie sytuacje, że dzieci się czują u nas niekomfortowo, no to to jest zgłaszane do nauczyciela i problem zostaje rozwiązany.
I to jest rozwiązane.
Mhm.
U nas na przykład w drugiej C e, to jest taka klasa jakby, no są tam dzieci chore, które są doceniane przez nas. Nie są obrażane, że są y, inni, tylko są doceniane przez nas.
I objęte jakąś opieką, wsparciem, tak?
Tak. Albo u mnie w klasie, jak ktoś ma jakiś problem, pani to zauważy, to jest taka lekcja na to przeznaczona, wszystko się wyjaśnia, jakby.
Mhm. Czy wy staracie się być tolerancyjni wobec innych? Wiecie, na czym to polega?
Tak, ostatnio był taki dzień, e, Dzień Puszystych i Piegów, e, właśnie, e, gdzie e, prawie cała szkoła przebierała się e, za właśnie osoby puszyste, e, mieli naklejki kocham puszystych.
Uczyliśmy się tolerancji.
E, Pokazywali, że są tolerancyjni i że, i że no, nie można oceniać po wyglądzie.
Właśnie, żeby uczyć dzieci tolerancji.
Dobra, Igor, a do jakiego projektu chcemy przystąpić teraz w kwietniu? W kwietniu, nie, dwudziestego pierwszego marca.
Marca. Chcemy przystąpić do, do akcji Kolorowa tole- Tolerancja, gdzie będziemy zamazywać, zamalowywać
Zamalowywać. Co będziemy zamalowywać?
y, rasistowskie bądź y, wulgarne, obraźliwe teksty na ścianach, bu- na budynkach.
Mhm. Mhm. W jaki sposób zlokalizowaliśmy te, te napisy?
Y, Chodziliśmy przez Księży Młyn i gołym okiem widać, co tam się znajduje.
Mhm. Co robiliśmy podczas tej wycieczki?
Zdjęcia, y, mm, gdzie fundator tej, organ- y, tej, tej akcji y, zezwoli na zamalowanie.
Mhm.
Po prostu robiliśmy zdjęcia, aby organizator pozyskał pozwolenie na zamalowywanie, tak? dwudziestego pierwszego marca gdzie się wybierają uczniowie?
E, dwudziestego pierwszego marca uczniowie wybier-, e, wybierają się na wycieczkę po Łodzi z przewodnikiem. Oczywiście to są e, uczniowie wzorowi, którzy zasłużyli na to.
Mhm, to jest akurat taka akcja, że wspieramy tutaj tych wzorowych uczniów z najwyższymi wynikami.
Jak, jak już mówimy o wspiera, wspieraniu wzorowych, to będzie nawet taka właśnie wycieczka do Afrykarium jeszcze dla uczniów wzorowych.
No dobrze. W porządku, dziękuję Wam bardzo. Uznajemy, że nasza szkoła jest otwartą szkołą?
Tak.
Otwartą na współpracę?
Tak.
A czy jeszcze jakieś inne instytucje oprócz Biblioteki Rejonowej Pałacu Herbsta z nami współpracują?
Między innymi.
Tak? Różne?
Mm, na przykład.